Wszyscy chcemy żyć w pięknym domu, w którym możemy się zrelaksować i nabrać sił na kolejny dzień. Większość z nas ma nawet pomysł, jak ten dom powinien wyglądać. Aby osiągnąć wymarzony efekt, potrzebny jest jednak konkretny i czytelny projekt. W przeciwnym razie możesz skończyć z tym, jak Twój dom wyobraża sobie ktoś inny. Realizacja to skomplikowany i czasochłonny proces, który wymaga koordynacji wielu osób. Brak doświadczenia może powodować błędy i niedociągnięcia, których konsekwencje zostaną z nami na lata. Ossip Design to grupa profesjonalistów, projektantów, wykonawców i logistyków, dla których praca jest pasją. Nasz wspólny cel to Twój wymarzony dom. W naszej ofercie dzielimy się pasją i doświadczeniem. Od projektu przez realizację po finalną aranżację. Pomagamy klientom przejść przez cały proces. Opracowanie projektu to nasza wspólna praca. Dobry design to przede wszystkim praktyczny design, dlatego musimy wzajemnie się poznać, aby wspólnie stworzyć Twój wymarzony dom. Szanujemy Twój czas i pieniądze. Podczas realizacji szukamy najkorzystniejszych ofert. Negocjujemy stawki wybranych usług, a wypracowane przez nas zniżki na materiały i wyposażenie wnętrz przekazujemy na rzecz klienta. Doglądamy wykonawców w trakcie prac i dokonujemy odbiorów końcowych. Możemy polecić sprawdzone ekipy wykończeniowe lub pracować z wykonawcą wskazanym przez klienta. Każdy detal ma znaczenie, ale to końcowa aranżacja sprawia, że wnętrze prezentuje się doskonale. To akcesoria i drobne dodatki nadają styl, kolor i charakter wnętrza. Nasza praca to kompleksowa obsługa klienta, dlatego zadbamy o każdy szczegół, abyś mógł poczuć się jak w domu. Nazywam się Olga Osip i zajmuję się projektowaniem i aranżacją wnętrz. Na co dzień pomagam ludziom odnaleźć styl i komfort w ich własnych domach. Specjalizuję się w personalizacji wnętrza, czyli dbam o to, by Twój dom był jeszcze bardziej Twój. Zapraszam do współpracy.